Na inaugurację rundy rewanżowej grupy północnej pierwszej ligi futsalu zespół Klubu Sportowego Gniezno podejmował KKF Automobile Torino Konin.
Przeciwnik jest przed nami w tabeli, to tam 2 punkty przewagi bodajże z Konina chłopaków. No dzisiaj myślę, że ten mecz wygramy i będziemy chcieli bynajmniej wygrać, nie? To jest sport i zobaczymy, co pokaże mecz. Jesteśmy przygotowani tak, żebyśmy ten mecz wygrali.
Niestety zespół gnieźnieński nie mógł skorzystać ze wszystkich zawodników.
Brakuje nam Marcina Marcinkowskiego, ma kontuzję. I brakuje Mariusza Sawickiego, który za czerwoną kartkę nie może grać, ma jeszcze jeden mecz pauzy. No i tak wszystkich mamy. No, brakuje nam też Kamila Kijaka, który zakończył karierę, no ale myślę, że pomału, pomału będzie wracał do piłki.
Zgodnie z oczekiwaniami prezesa zespół KS-u pokonał rywala z Konina 5-4. Jednak nie była to łatwa przeprawa. Pierwszą połowę meczu wygrali goście 2-1. Dla gnieźnian gola zdobył Zbigniew Barańczyk. W 18 minucie za czerwoną kartkę boisko musiał opuścić gnieźnieński bramkarz Dawid Kasprzyk. Jego miejsce zajął Dawid Dymek. Po zmianie stron piłkarze KS-u ruszyli do odrabiania strat. Bramki na swoim koncie zapisali Lubomir Kołomyjczuk, Paweł Kaźmierczak, Paweł Kadłubowicz oraz Krystian Andrzejczak. Ostatecznie wynik 5-4 i punkty pozostały w Gnieźnie. A w co celują w tym sezonie piłkarze halowi z pierwszej stolicy Polski?
Byśmy chcieli czwarte, piąte miejsce mieć. Liczyłem na więcej. Liczyłem na trzecie miejsce, drugie, trzecie. No ale zespoły nam odjechały trochę w pierwszej rundzie i teraz trzeba tak gonić, żebyśmy chociaż czwarte, piąte miejsce, żeby KS Gniezno miał.
Również zwycięstwo na swoim koncie zapisali koszykarze MKK Sklep Polski Gniezno. Pokonali Enea Basket Poznań 85-72.